Kwestia próbowania.
Próbować.
Siedzi nie tylko w głowie ci, o Jezu, a może bym to zrobiła, tylko dobra, idę, czy mogę na piłkę, mogę, nie wiem, kucnąć, mogę cokolwiek.
Tak. Tak. Dokładnie. Spróbuję tego, wyjdzie to wyjdzie, dokładnie.
Dowiem się. Hmm?
Nie będzie mi pasowała ta pozycja, no to ją zmienię, ale próbuję, nie?
Mhm.
Ta, ta próba jest super. E, no możemy sobie zwiększać natężenie skurczów tak naprawdę, bo jak się będziemy ruszać, będziemy się gdzieś tam, e, no nie wiem, kłaść, wstawać, trochę rob-, porobić wykroków różnych rzeczy, no to też będziemy ten organizm trochę pobudzać, tak.
Mhm. Otwierać, tak.
E, no i też oczywiście dosyć ważną rzeczą uważam, że w tych pozycjach wertykalnych jest to, że jest równomierny nacisk główki na tkanki krocza.
Już jest delikatnie.
E, tak, więc no jest dużo mniejsze ryzyko pęknięcia tego krocza, szczególnie w tym miejscu, w którym jest to najczęstsze w pozycji horyzontalnej, czyli tej takiej, tak, na pleckach.
Leżącej. Jak placuś. Mhm.
Na pleckach z nóżkami do góry, tak.
Czyli co? Tak naprawdę chodzi o to, żeby być w kontakcie ze sobą, żeby pacjentka była i żeby próbowała.
Tak.
Jeżeli czuje, że w tym momencie nie daje rady, okej, odpocznij, ale możemy też zawsze odpocząć na boku.
Tak. Możemy. Bok jest ekstra pozycją. W ogóle kocham, kocham pozycję boczną, tak, bo jest to pozycja taka, która nie będzie hamowała, tak, ona nie będzie hamowała porodu, e, ewentualnie da trochę wytchnienia i to jest w niej super.
Oj, wiem, rodziłam. <laughs> I trochę odpoczywa. Mhm. Mhm. Super.
No.
No to myślę, że tak. A pozy- jeszcze chciałabym tak, bo ja zawsze mówię, wiesz, pozycje wertykalne i tak widzę ich wzrok, że ja mówię, what the fuck, znaczy przepraszam, o co chodzi, nie?
Mhm.
No co? Kucanie,
Kucanie, y, klęk, chodzenie, bujanie biodrami, siedzenie na piłce, y, wykroki, tak, worek, drabinki, szarfa.
wykroki, chodzenie, tańczenie, tak. Na worku.
No tak naprawdę m-, możliwość doboru pozycji jest ogromna.
Tak, tylko przede wszystkim po prostu w tych pozycjach wertykalnych chodzi o to, żeby nie leżeć, tak?
No.
Bo jak jednak spojrzymy do tyłu, gdzieś tam zapytamy te nasze babcie, prababcie, koleżanki, kurcze, które da- dawniej rodziły, no to jednak było to typowe leżenie.
Hmm. Tak, no to, to, tak, to było jednak tak, że się w momencie przejścia przez próg sali porodowej, tak, e, zostawało się przypiętym do łóżka, do K T G i jakby i koniec było, tak.
Tak, porodówki. Do łóżka. I, i koniec, i czekamy. Tak.
I to był koniec sprawczości.
No myślę, że tak. I właśnie jak ja pamiętam, pracowałam na sali porodowej, to było to dla mnie przykre, bo widziałam, jak te kobiety się męczą, że to był taki ból, a gdzie ja pracowałam na sali porodowej bez znieczuleń, no to wiesz, patrzyłaś i po prostu chciałaś i widziałaś i ona sama szukała tą miednicą, na prawo, na lewo, wiesz, te, ona już widać, że już po prostu ją samą nosiło, że to ciało wiedziało, że chce więcej.
No. Mhm. Tak, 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 no. Tak. Tak, chciało się, chciało się ruszyć, no tak.
Tak, chciało się ruszyć, chciało sobie pomóc, nie?